Ile zębów stałych ma zazwyczaj człowiek?
Osiem. Znaczy, a, ogółem, dobrze, osiem razy cztery.
Ogółem. To osiem razy cztery, czyli?
osiem, trzydzieści dwa.
Tak jest, tak jest.
Ale y, jakby na górze i na dole, tak?
No, wszystko.
Okej. No chwilę, je- jejku, to jest proste.
Na luziku jest, to jest do...
czternaście.
Mm, dwadzieścia cztery?
osiem plus osiem to jest szesnaście, szesnaście plus szesnaście to jest trzydzieści sześć. Nie, jejku, no właśnie ta matematyka.
dwadzieścia cztery? dwadzieścia sześć?
trzydzieści pięć.
Co? Co my jesteśmy jakimiś rybami, że mamy nie ten, e, liczbę nieparzystą? Masz nieparzystą liczbę zębów? Pierwszym królem Polski był...
Bolesław Chrobry.
Uuu, jak lecisz?
Zbigniew?
Jaki Zbigniew?
Krzywą... Krzywousty?
Nie Krzywousty.
Był, był taki? Mieszko pierwszy.
Mieszko, Mieszko pierwszy?
Nie, on był władcą.
Nie. Kazimierz Wielki?
Naszą planszówkę zamówicie na matura to bzdura kropka p l, a sponsorem gry jest KuchniaVikinga, która przygotowała dla Was piętnaście procent zniżki z kodem M T B piętnaście na dowolny catering na ich stronie.